Właśnie wróciłem, byłem w się składa, że byłem na kurwach, nie?
A nie ma dziewczyny?
I mam do ciebie pytanie, bo może
Pierwsza sprawa, ja mam tylko jedno pytanie, ty nie miałeś dziewczyny?
miałem, ale czy już nie mam, od Sylwestra.
Dobra, dobra, idziemy dalej, no.
Druga sprawa, czy jak bierzesz koks, nie? Bo ja waliłem koks i kurwa, byłem na kurwach i mi nie chciał fiut stanąć, nie?
<laughs> Dobra, ja tu spierdalaj.
Tak. Poczekaj, no kurwa, naprawdę mam pytanie.
No dobra, ja cię słucham, no.
No i koks. Ali miał tą wiagrę. I zajebałem 4 tabletki, nie? Takie kurwa jakby wy***ki wapienne mi się zrobiły na fiucie. To jest od koksu czy od wiagry, kurwa? I czy ty też tak miałeś?
<laughs> Słuchaj, ej, nie mam pomysłu, weź, wyślij mi na tym, wyślij mi, wiesz gdzie.
Patrz, bo jak ona mi loda robiła, no.
Fiuta, to ja ci powiem, co to jest, dobra?
No dobra, bo jak ona mi robiła loda, to mi zacięła lekko zębem.
Co za zjeb?